Kolor też w pewnym sensie na pewno miał znaczenie, bo jednak jest oryginalny, jest nietypowy. Tego typu renowacji właśnie w ta takich odcieniach, w takiej tona tonacji nie było zbyt wiele w mieście. Myślę, że też lokalizacja może wpłynęła na to, bo jednak ulica Jagiellońska jest tą, która no, prosi się wręcz o, o więcej tego typu inwestycji. Cieszymy się, że także te pozytywne wzorce pojawiły się tutaj w tej części miasta. Dotychczas było to raczej e, bliżej Odry, te, te, te renowacje zostały wybierane.
Pracowaliśmy najlepiej, jak potrafiliśmy, użyliśmy bardzo dobrych narzędzi, bardzo dobrych materiałów przy wysokiej klasie działań budowlanych, więc spodziewaliśmy się, że ktoś nas doceni, ale nie wiedzieliśmy, że aż tak.
Olbrzymią radość czerpiemy z tego, że przekazujemy pewną wiedzę mieszkańcom, uczulamy ich na pewną problematykę i że tworzymy pewnego rodzaju, mam nadzieję, rywalizację pomiędzy, pomiędzy zarządcami, pomiędzy wspólnotami i gdzieś może ten konkurs też przyczyni się do tego, że ktoś będzie chciał zrobić coś w inny sposób, a może nawet zrobić to szybciej. I, i to jest naszym celem nadrzędnym, a tak naprawdę która z kamienic wygra, tak jak mówię, oddaliśmy to w ręce mieszkańców, bo wierzymy, że tak jakby integracja ich z tym konkursem pozwoli przybliżyć te problemy, które mamy niestety w Śródmieściu.
Jesienią ruszamy z pierwszą kamienicą, która jest dofinansowywana z Regionalnego Programu Operacyjnego, a oprócz tego współpracujemy z mniejszymi inwestorami, bo naszego szwedzkiego inwestora już Państwo poznali, natomiast mamy takich inwestorów, którzy zamykają się w pojedynczych kamienicach i oni też rozpoczynają swoje działania.